I dzisiaj chciałbym taki temat poruszyć, mianowicie dlaczego ludziom dobrym zdarzają się przykre rzeczy. Czyli skąd się biorą trudności w naszym życiu i jak sobie z nimi radzić. W przyszłości pewnie będę chciał, żeby trochę może nam Lechu powiedział, bo Lech zawsze jest chętny do mówienia i jako nasz nauczyciel.
15 lat temu tak było. Ale dobrze, to.
Słuchaj, masz szansę, żony nie ma, wiesz? Możesz mówić swobodnie.
To jest poważna propozycja.
Słucham? Tak. Czyli byłaby ta. I teraz jeszcze taka rzecz, że po takiej krótkiej wypowiedzi też chciałbym, żeby się wywiązało coś w rodzaju dyskusji, jakiegoś takiego podzielenia się problemem, dlatego że nie będę mówił rzeczy do końca domówionych, tylko potem one znajdą swoje dopełnienie w naszym mówieniu. Pierwsza podstawowa rzecz to jest taka, skoro Bóg jest dobry i my w to bardzo mocno wierzymy, to dlaczego dotyka nas zło? Dlaczego dotyka nas zło? I odpowiedź jest taka, no właśnie, albo Bóg sobie ze złem nie radzi, albo zło jest tak samo mocne jak Bóg, a więc są dwie siły, które się wzajemnie ścierają, albo Pan Bóg dopuszcza to zło, żeby z niego zrealizować, znaczy, żeby jak gdyby pomimo tego zła dokonać pewnego dobra, które jest większe niż nam się wydaje. Czyli trudność, która się pojawia, może być znakiem otwarcia pewnej drogi ku lepszej rzeczywistości. Choć pozornie to się wydaje bardzo trudne do zrozumienia, bo w momencie jednostkowym trudności zamykają nam perspektywę. Nie wiem, dziecko zaczyna chorować i się nam w ogóle świat zaczyna zamykać. Coś w szkole nie pójdzie, czy w domu, czy gdzieś i raptem zaczyna się wokół tego tworzyć pewien problem takiej w naszej wewnętrznej nieakceptacji tej sytuacji. I teraz jak zrozumieć tą rzeczywistość, że Bóg poprzez to zło, czy tą trudną sytuację, która nas spotyka, być w stanie wyciągnąć dobro. I teraz odpowiedzią na to jest perspektywa krzyża.
Krzyża. Krzyż jest rzeczywistością, która pokazuje nam, że zło ekstremalnie może odnieść korzyść, może odnieść zwycięstwo. A ostatecznie w Jezusie Chrystusie to zło, które wydaje się pokonać Boga wcielonego, Jezusa Chrystusa, pozornie, zostaje przez właśnie Jezusa Chrystusa miłością i całym aktem zbawczym pokonane. I właściwie wtedy trudność jawi się jako sposobność, która otwiera drogę do zmartwychwstania. I w perspektywie zmartwychwstania spojrzenie na to, co do tej pory żeśmy przeżywali, jest zupełnie inne, inna perspektywa. I w małżeństwie również tak bywa. Oto jawi się jakaś trudność. W tej trudności tracimy nadzieję, może zaufanie do siebie nawzajem, może gdzieś wewnętrznie czujemy, że wzajemnie się obwiniamy, że zaczynamy przerzucać winę na drugiego, a w rezultacie może się okazać, że to doświadczenie, bardzo trudne, jeszcze mocniej scementuje jedność. Jeszcze mocniej scementuje jedność. Ja dam taki przykład, mianowicie w rodzinie nie pijącej, nie patologicznej pojawiło się dziecko upośledzone, mające właśnie głębokie upośledzenie. I tych dwoje ludzi zaczęło patrzeć na siebie jako szukać winny. Nie to z twojego powodu, a ona mówi, nie to z twojego powodu. Zaczęli nawet szukać w historii rodziny, u kogo taki przypadek mógł się zdarzyć. I byli przekonani, że Pan Bóg ich doświadczył właśnie jak gdyby ich nie kocha. Nie? Bo kiedy inne małżeństwa mają normalne dzieci, oni z tym dzieckiem nie mogą się nigdzie pokazać. Nie mogą tego dziecka zostawić samego. To jest dziecko, które niesamowicie ich samych rani. Nie? Ale dopiero po jakimś czasie zauważyli, że to dziecko, takie jakie jest, niesamowicie scementowało ich miłość. Że właściwie, jak tak potem spojrzeli, to trochę kruszyła się ich relacja i właśnie przez to trudne doświadczenie byli w stanie jeszcze bardziej się zjednoczyć. Potrzebowali siebie nawzajem o wiele bardziej niż byłoby może przy innym dziecku. Ale to też chyba nie do końca tłumaczy problem, bo gdyby się okazało, że pojawienie się tego dziecka rozbija rodzinę, może się tak okazać. Nie? Czyli tu, żeby tą sprawę dobrze jak gdyby odczytać, potrzebna jest wiara. Bez wiary wydarzenia trudne niszczą człowieka, mogą zniszczyć jedność rodziny. Czyli potrzebna jest wiara, która pozwoli człowiekowi spojrzeć nie tylko po ludzku na daną sytuację, ale przede wszystkim w perspektywie Bożej.
Dlaczego Pan Bóg dopuszcza takie sytuacje? I znowu paradoksalnie, czy On nie jest tym, który najpierw usuwa nam zęby, czyli mówi nie bądź agresywny, nie bądź właśnie zawistny, nie bądź człowiekiem, który manipuluje innym. I my jesteśmy troszeczkę tacy bezradni wobec zła, czyli nie pozwala nam kąsać innych, a potem daje nam twarde orzechy do zgryzienia, rozumiecie? Twarde orzechy do gryzienia i my, nie mając tego zaplecza już takiego agresywnego, jesteśmy w ogóle bezradni wobec tego, nie? Czy Pan Bóg się nie bawi nami w takiej sytuacji? Nie? Nie? I to jest takie trochę spojrzenie świata. Możemy mieć taką pretensję, że Pan Bóg nas doświadcza ponad miarę właśnie tego. Nie? I drugie spojrzenie jest takie, że Pan Bóg nas wynagradza, jak gdyby pokazuje nam zupełnie sytuację w innej perspektywie, w innej perspektywie zbawczej, czyli w perspektywie, w której patrzymy nie tylko na to, co jest dziś, jutro, pojutrze, ale także w perspektywie dalszej, że przewartościowuje wszystko, że Ewangelia to jest postawieniem takiego myślenia światowego na głowie. Błogosławieni, czyli szczęśliwi ubodzy w duchu, błogosławieni, którzy łakną sprawiedliwości, błogosławieni, którzy są cisi, błogosławieni, którzy są prześladowani, błogosławieni czystego serca, więc odwrotność tego, co niesie świat. Czy to jest prawdą, że ci są rzeczywiście błogosławieni? Nie, bo my to słyszymy, ale nasze doświadczenie jest inne. I teraz gdzie znaleźć egzemplifikację tego? Nie? Patrzymy na życie świętych i widzimy, że życie świętych wcale nie jest życiem łagodnym. Wcale nie jest takim, że Pan Bóg usuwa przed nimi wszelką przeszkodę, ale rozpoznajemy co w nich? Heroiczność. Czyli w sytuacji, w której inni ludzie tracą nadzieję, oni tę nadzieję podtrzymują. Kiedy inni postępują źle, bo są już tak zniechęceni do wszystkiego, oni są w stanie odpłacić dobrem. W sytuacji, w której wszyscy wątpią, oni zachowują wiarę. Heroicznie. Po ludzku rzecz biorąc, można by ich usprawiedliwić, kiedy by zwątpili. Bo tak zostali doświadczeni przez życie, a jednak przeszli to wszystko. I teraz skąd się bierze ta moc, nie? I my ostatecznie odczytujemy tę moc właśnie w Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym. Doświadczenie paschalne pozwala człowiekowi przyjąć krzyż, a więc te trudności jako pewne doświadczenie wiary, próbę wiary. Na ile jestem wierny. I w tej próbie wiary jest trochę taka sytuacja, że człowieka podprowadza Pan Bóg pod właśnie przepaść, do przepaści. I my widzimy tą przepaść przed nami. I im jeszcze jesteśmy dalej od krawędzi, to ta przepaść nas przeraża. Mama, ja już idę. Szczęść Boże.
Muszę. Ale sytuacja jest troszeczkę inna, kiedy podejdziemy do tej przepaści. Wtedy widzimy jeszcze gorzej, bo tą głębię całą, nie? Ale kiedy tak naprawdę zaufamy i zaakceptujemy tę sytuację, wejdziemy w tę głębię, okazuje się, że jest przejście na drugą stronę, że jest ratunek. Ileż razy mieliście to w swoim życiu? Że się wydaje, że już wszystko, no po ludzku rzecz biorąc, się tak skomplikowało, że naprawdę nie ma wyjścia. Że to się wszystko rwie, że człowiek już ma na niczym nie zależy. Nie? I w pewnym momencie Pan Bóg daje ścieżkę przejścia przez tą trudną sytuację na drugą stronę. I kończę. Dlaczego dobrym ludziom zdarzają się takie rzeczy? Z dwóch powodów. Pierwsze, żeby oni sami doświadczyli pomocy Bożej, że oparli swoje życie na Bogu. I drugi powód, aby byli dla drugich świadectwem. A więc ja nie jestem świadectwem wtedy, kiedy mi się dobrze wiedzie i jestem szczęśliwy, ale świadectwem wtedy, kiedy jak Hiob jestem wierny Panu Bogu, choć po ludzku mógłbym zwątpić, nikt by nie miał do mnie pretensji o to. Nie? Te dwie rzeczywistości. I teraz pytanie, bo 15 minut minęło, i właśnie jak my się widzimy, jak my reagujemy, czy my może doświadczamy właśnie podobnej sytuacji, nie? Jak reagujemy, kiedy pojawiają się chwile trudne? Nie? Czy właśnie, no właśnie, jakie emocje budzi w nas właśnie te trudności, które nas zwalają się, one się nieraz zwalają jak kaskada ze wszystkich stron. Jedna rzecz ciągnie drugą i wtedy wydaje się, że jesteśmy przygnieceni. Nie? Jaka jest nasza reakcja? Jak sobie z tym radzimy? Tu nie chodzi o to, żeby się chwalić, nie? A ja to tam już tego, nie? Tylko...